Już teraz wiem, że dni są tylko po to, by do ciebie wracać każdą nocą złotą. Nie znam słów, co mają jakiś większy sens. Jeśli tylko jedno, jedno tylko wiem, być tam. Zawsze tam, gdzie ty. Życie, kochanie, trwa tyle, co taniec, lenta bolero bebop. Wanna, hosanna, różaniec i szaniec, i jazda, i basta, i stop. Bal to najdłuższy, na jaki nas proszą, nie grają na bis, chociaż żal. Wiele dni, wiele lat, czas nas uczy pogody. Zaplocze drogi, pomyli prawdy, nim zboże oddzieli od trawy.
Który to jest festiwal już z kolei?
Już po raz czwarty organizujemy Mały Festiwal Piosenki w Luboniu. Promujemy w ten sposób talenty naszych młodych artystów.
Proszę powiedzieć, kto zasiada w tym roku w jury?
W jury, przewodniczącą jury jest pani z Urzędu Miasta w Luboniu, pani Magdalena Domek oraz pani Regina Górniaczyk, pani Dominika Barabas, pani Małgorzata Szajek i pan Rafał Stępniewski.
Ilu uczestników w tym roku mamy?
Zgłosiło się 32 uczestników, dwóch prawdopodobnie nie dojechało.
A jaki jest poziom festiwalu w tym roku?
Trudno mi oceniać, ja nie jestem tutaj w stanie się wypowiadać poprawnie, natomiast wydaje mi się, że jest całkiem niezły.
Patrzeć, jak wszystko zostaje w tyle. Wsiąść do pociągu byle jakiego. Nie dbać o bagaż, nie dbać o bilet. Ściskając w ręku kamyk zielony. Patrzeć, jak wszystko zostaje w tyle. All day.
Pod telewizorów szklana pogoda, szklanka bez humoru, szklana pogoda. Gdzie wspomnienie lata, gdzie słoneczne drzwi, nagle człowiek samym w środku miasta. Nie, po prostu nie. Pamiętam dobrze ideał swój, marzeniami żyłem jak król. Choć Mariano to dla mnie noc, pracować nie chciałem, uczyłem się.
Baju, baj, baju, baj, proszę pana. Ja nie jestem taka pierwsza, lepsza Anna. Znam ten styl, znam ten kit już na pamięć. A czego pan chce, poskarżę się mojej mamie.
Było ciemno, więc nie mogłam stwierdzić, komu pomyliły się stulecia. Było ciemno. Może to Mickiewicz jakiś, bo tak zgrabnie romantyczną wiarę krzesał. Trochę niezorientowany, bo w tym kraju tak kochanym dawno nie był już widziany.
Chcę do Bodzia, chcę do Bodzia, no bo w wodzie są najbardziej teraz w wodzie. Choć coś stoi na przeszkodzie, ja się będę bawić z Bodziem, bo z Bodziem żyję w zgodzie. On nie mieszka i nie budzie, ja chcę z Bodziem, ja chcę z Bodziem, ja chcę z Bodziem.